Nazywam się Małgorzata Kłobuszewska i jestem zastępczynią lidera projektu Rozwój systemu monitoringu karier absolwentów i absolwentek szkół ponadpodstawowych. Monitoring karier absolwentów szkół ponadpodstawowych działa od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jest zadaniem ministra właściwego do spraw oświaty, a za jego realizację odpowiada Instytut Badań Edukacyjnych przy współpracy Centrum Informatycznego Edukacji. Monitoring dostarcza wiedzy o sytuacji edukacyjnej i zawodowej absolwentów szkół ponadpodstawowych i pomaga w prowadzeniu polityki oświatowej na poziomie krajowym, regionalnym i lokalnym. Projekt Rozwój systemu monitoringu karier absolwentów i absolwentek szkół ponadpodstawowych, w którym mam przyjemność pracować, ma na celu udoskonalenie już działającego systemu. Osiągniemy to, udostępniając wiarygodne dane o absolwentach oparte na państwowych rejestrach szerszej grupie odbiorców: samorządom, ministerstwom, instytucjom rynku pracy, pracodawcom, doradcom zawodowym i oczywiście rodzicom i uczniom. Użytkownikom systemu udostępnimy interaktywne raporty. Dzięki temu będą mogli dostosowywać zakres wyników do swoich potrzeb. Od rodziców i uczniów po pracodawców i samorządy wszyscy znajdą tu informacje, które pomogą podejmować lepsze decyzje związane z edukacją.